Zapraszam Cię na film, podczas którego opowiem, z czego składa się proces krytycznego myślenia. Oczywiście jest do tego tematu wiele podejść. To, które ja zaprezentuję, zostało opisane przez dwie osoby niezwykle zasłużone dla popularyzacji krytycznego myślenia w edukacji. Ich twórcami są Richard Paul i Linda Elder. Poproszę teraz Sarę, moją amerykańską znajomą, żeby podała wam tytuł tej książki we właściwym brzmieniu. Ja się tego nie podejmę.
Critical Thinking: Tools for Taking Charge of Your Learning and Your Life.
Dziękuję, Sara. Model, o którym będę opowiadał, składa się z 8 elementów. Najpierw krótko o nich opowiem, a potem przyjrzymy się całemu procesowi na konkretnym przykładzie. Pierwszy element to przyczyna, cel, powód myślenia. Myślenie powinno być czynnością świadomą. Nie myśli się bez powodu, na losowo wybrany temat. Zawsze jest jakaś jego przyczyna, zawsze jakiś cel powinien stać za rozpoczęciem procesu myślenia. Aby myśleć krytycznie, warto sobie tę przyczynę czy cel uświadomić. Drugi element to punkt widzenia, perspektywa. Warto sobie uzmysłowić, jako kto, albo z jakiej perspektywy, patrzymy na dane zagadnienie. Wiem, że teraz może to brzmieć dość enigmatycznie i niejasno, ale potem, jak podam przykład takiego rozumowania, przekonasz się, że to całkiem klarowne. Trzeci element to koncepty i idee. Odwołujemy się w tym momencie do pewnych rozwiązań systemowych, rozstrzygnięć odnoszących się do naszych wartości, naszej wiary w sensowność czy adekwatność takich czy innych rozwiązań. Te koncepty i idee mają nas naprowadzić na rozwiązanie, które z jednej strony będzie właściwe, cokolwiek to oznacza, a z drugiej strony spójne z tym, co dla nas jest ważne, czym się w życiu kierujemy. Bo co nam po decyzji, która może i racjonalnie byłaby właściwa, jeśli będziemy czuć, że nie jest ona spójna z nami samymi? Nie da się ukryć, że ten element procesu myślenia jest bardzo powiązany z poprzednim, czyli punktem widzenia, perspektywą. Czwarty element to pytania, problemy, sprawy do rozwiązania. Oczywiście, możesz zauważyć, że cały proces myślenia służy znalezieniu odpowiedzi na jakieś pytanie czy rozwiązaniu problemu. Jasne, ale również w trakcie tego procesu jakieś mniejsze, pomocnicze pytania czy problemy mogą się pojawić. Rozprawienie się z nimi pomoże dojść do właściwego rozstrzygnięcia problemu głównego. Może być to na przykład weryfikacja słuszności przyjętej perspektywy czy kluczowej idei wybranej jako wiodąca. Albo sprawa o wiele mniejszego kalibru, ale też ważna. Jesteśmy już w połowie analizy wszystkich elementów procesu myślenia. Jak widzisz i słyszysz, nie jest to bardzo proste i intuicyjne. Dlatego uporządkujmy to, co było dotąd. Na razie powiedziałem o 4 elementach. O przyczynie, celu czy powodzie myślenia, które warto sobie na początku uzmysłowić. O przyjęciu odpowiedniego punktu widzenia, które ułatwi dalsze kroki. O wybraniu adekwatnych konceptów czy idei, które będą prowadziły, a w zasadzie już prowadzą, przez proces myślenia. W końcu o sprawdzeniu, na jakie pytania należy sobie odpowiedzieć czy jakie problemy rozwiązać, aby móc z pełną wiedzą i pełnym przygotowaniem zająć się kluczowym zagadnieniem, kluczowym problemem.
Wracamy do naszego modelu. Piątym elementem są informacje, fakty, dane, doświadczenia. Czyli sprawdzamy, czego potrzebujemy, żeby odpowiedzieć na pytania czy rozwiązać te problemy, które pojawiają się po drodze. To bardzo ważny moment procesu myślenia. Nie tylko dlatego, że musimy znaleźć dane wiarygodne, ale przede wszystkim dlatego, że to właśnie w tym momencie decydujemy, na podstawie czego podejmiemy decyzję czy odpowiemy na pytanie. Tu dokonujemy wyboru źródła, tu selekcjonujemy informacje. Zbliżamy się do końca całego procesu. Szóstym elementem są interpretacje i wnioski. Interpretujemy informacje uzyskane wcześniej, wyciągamy wnioski na podstawie konkretnych informacji, które wcześniej uzyskaliśmy i na podstawie perspektyw i idei, które na początku uznaliśmy za kierujące naszym procesem myślowym. Przedostatnim elementem są założenia, uprzedzenie brane w ciemno. W tym momencie mamy ostatnią chwilę na sprawdzenie, czy myślenie nie jest oparte na jakimś błędnym założeniu. I jeśli dojdziesz do wniosku, że faktycznie może mieć tu miejsce wnioskowanie skażone takim założeniem, to jeszcze można się cofnąć, sprawdzić, zweryfikować. Potem już na to nie będzie czasu. Na koniec mamy jeszcze implikacje i konsekwencje, czyli namysł nad tym, jakie skutki udzielona odpowiedź czy przyjęte rozwiązanie może mieć na przyszłość, twoją czy jakiegoś elementu z twojego otoczenia. To już jest zdecydowanie element wartościujący, który może na przykład pomóc odpowiedzieć na pytanie, czy podejmowana decyzja, nawet racjonalnie słuszna, jest warta poniesienia kosztów, jakie ze sobą niesie. Albo też, jakie korzyści może przynieść. To już wszystkie elementy procesu myślenia. Cały model może wydawać się skomplikowany i nie zamierzam ci wmawiać, że taki nie jest. Ale i samo myślenie nie jest łatwe. Faktem jest, że nie w każdej sytuacji niezbędne jest przechodzenie całego procesu, nie w każdej sytuacji robimy to świadomie. Wiesz doskonale, że twój mózg i każdy mózg zwykle szuka jak najkrótszej, jak najprostszej drogi do znalezienia rozwiązania. I czasem jest to dla nas ratunek, ale czasem też pułapka. Jeśli mamy poważny dylemat, jeśli czeka nas podjęcie ważnej decyzji, to warto zwolnić, zastanowić się i na spokojnie przejść cały proces. Kosztować cię to będzie więcej czasu i wysiłku, ale za to możesz być wówczas spokojniejszy co do efektu. A teraz czas na obiecany przykład. Jak w praktyce może wyglądać podjęcie decyzji z zastosowaniem tego modelu? Połączę się teraz z Gosią. Przed nią ważna decyzja. Poprosiła mnie o pomoc, nie w samym podjęciu decyzji, a w uporządkowaniu myślenia na jej temat. Gosia? Jesteś?
Jestem, jestem. Cześć, dzięki, że znalazłeś dla mnie czas.
Nie ma sprawy. Powiedz, jakim tematem się zajmiemy.
Jasne. Potrzebujemy nowego pracownika w naszej organizacji do koordynacji pracy biura. Spotkałam się już z kilkoma osobami, ale w sumie nie wiem, czy się kierować przy wyborze i jak nie popełnić tu błędu. Jak ty byś do tego podszedł zgodnie z zasadami krytycznego myślenia?
Dobry temat, pozwala zastosować cały schemat, który wcześniej przedstawiłem. Ale od razu jedno zastrzeżenie. To, że będziesz myśleć krytycznie, nie oznacza wcale, że nie popełnisz błędu. Ale wracamy do modelu. Trzeba zacząć od określenia, dlaczego albo po co zajmujesz się tym tematem. To też przy okazji weryfikacja ważności i istotności problemu. Sprawdzenie, czy dane zagadnienie wymaga przejścia całego procesu myślenia. W tym przypadku odpowiedź wydaje się oczywista, temat ważny, decyzja musi być dobrze przemyślana. Idziemy więc dalej, do kolejnego elementu procesu myślenia, czyli do punktu widzenia, perspektywy.
Czyli do czego?
Powiedz mi proszę, co jest dla ciebie ważne w procesie rekrutacji. Albo raczej, jakie kryteria przyjmujesz, aby oceniać, czy osoba kandydująca się nadaje lub nie.
To chyba oczywiste, zależy mi na tym, żeby była to osoba kompetentna, wykonująca obowiązki szybko i w odpowiedniej jakości, dobrze dogadująca się z resztą zespołu, w pewien sposób ten zespół uzupełniająca.
Myślę, że możesz jeszcze pewnie więcej na ten temat powiedzieć, ale na potrzeby naszego modelu tyle wystarczy. To, co powiedziałaś przed chwilą, to było przedstawienie twojego punktu widzenia odnośnie do nowej osoby. Nie można wykluczyć, że dla innych osób w zespole coś innego może być istotne, ale rozmawiamy o twojej perspektywie.
No tak, ktoś inny może kłaść większy nacisk na aspekty interpersonalne, ktoś przyłoży większą wagę do terminowości pracy.
No właśnie. W sytuacji idealnej to pewnie ten punkt widzenia powinien być jakoś uwspólniony dla całego zespołu, a przynajmniej zarządu organizacji, żeby było wiadomo, kogo szukacie. Ale teraz możemy przyjąć, że twoja perspektywa, subiektywna, jest decydująca. Dobra, idziemy dalej, czyli do punktu koncepty i idee.
No ciekawe, co mi tutaj powiesz.
To jest moment, żeby doprecyzować sobie kluczowe kwestie. Skoro mówiłaś, że chcesz, żeby osoba pracowała szybko, to co to dla ciebie oznacza? Albo co to oznacza, żeby uzupełniała zespół? Można do tego podejść miękko i subiektywnie, na przykład, że dla ciebie szybko oznacza, że widzę, że pracuje szybko. Ale co to w sumie oznacza? Raczej lepiej byłoby to doprecyzować, żeby łatwiej było zmierzyć, ocenić. Na przykład, że zabiera się do roboty od razu, jak dostaje zadanie. Chociaż trzeba pamiętać, że niekoniecznie musi to się przełożyć na szybkość pracy. Więc może sprawdź albo przypomnij sobie, ile czasu to zajmowało poprzedniej osobie na tym stanowisku i do tego się odnieś. A jeśli chodzi o to uzupełnianie zespołu, to można odwołać się do jakichś teorii, modeli, podejść teoretycznych. I na przykład szukać osoby o określonym typie zachowań, identyfikowanym poprzez takie czy inne narzędzie diagnostyczne.
No dobra, to przyjmijmy, że ta osoba ma w pewnym sensie uzupełniać zespół i idealnie byłoby, gdyby miała dominujący typ zachowań spójny z profilem C według podejścia Extended Disc.
Dobrze, czyli wiesz, jaki profil zachowań nowej osoby byłby wskazany. To teraz, przechodząc do kolejnego, czwartego elementu procesu, czyli pytań, problemów i spraw do rozwiązania, sprawdźmy, czy wszystko wiesz na temat kandydatów, w kontekście też przyjętej perspektywy i wykorzystywanych konceptów, aby już przejść do podejmowania decyzji.
Tak, masz rację. Skoro chcę się odwołać do zachowań w modelu Extended Disc, to muszę sprawdzić, jak to u nich wygląda. Czyli robię im test na zachowania i dopiero potem wracam do podejmowania decyzji.
O patrz, przeszłaś już tym samym do kolejnego punktu, czyli informacje, fakty, dane, doświadczenia. Wiesz, czego nie wiesz i wiesz, jakie dane są ci teraz potrzebne.
A co, jeśli się okaże, że kilka osób ma podobne profile zachowań?
To oczywiście niewykluczone. Wtedy sięgniesz do innych kryteriów. Może do tej szybkości pracy? Albo innego, który uznasz za ważny. Tak, żebyś po zebraniu wszystkich możliwych informacji mogła przejść do kolejnego elementu procesu myślenia, czyli interpretacji i wniosków. Czyli w zasadzie do podjęcia decyzji. No, może decyzji wstępnej.
Wstępnej? Dlaczego? Czego jeszcze mi brakuje?
Czekają cię jeszcze dwa kroki. Po pierwsze, musisz sprawdzić, czy za zarysowującą się decyzją nie stoją jakieś błędne założenia. Czy na przykład nie było tak, że skoro masz podobnych kandydatów na stanowisko osoby koordynującej biuro, to czy nie faworyzujesz kobiet tylko dlatego, że częściej na takich stanowiskach pracują kobiety i jakoś przyjęłaś, że to jest lepsza opcja? Albo czy nastawiając się na zatrudnienie mężczyzny nie kierowało tobą przeświadczenie, że to ciężka praca, a często myśli się, że to mężczyźni są silniejsi. Ten krok w procesie myślenia to właśnie analiza przyjmowanych w ciemno założeń czy nawet uprzedzeń, które czasem nieświadomie nami kierują.
Tak, rozumiem. I masz rację. Podskórnie bliżej mi do kandydatki niż do kandydata. Przyjrzę się temu, skąd to się wzięło i co z tym mogę zrobić. A czym kończymy cały proces?
Ostatni element to zbadanie konsekwencji podjętej decyzji. Co będzie oznaczało dla ciebie i twojej organizacji, że zatrudnicie tę osobą, na którą się finalnie zdecydujesz? Co zyskacie? Ale też, co możecie stracić albo jakie ryzyka mogą się pojawić.
Dziękuję Ci bardzo. Jeszcze to wszystko ostatecznie przemyślę i dam Ci znać, kogo zatrudnimy.
Pamiętaj tylko, że ja ci pokazywałem na przykładzie, jak działa model krytycznego myślenia, a nie dawałem ci wszystkich ważnych rekomendacji dotyczących procesu rekrutacji. W rzeczywistości warto wziąć pod uwagę więcej kryteriów niż tylko preferowane zachowania czy szybkość wykonywania zadań.
Wiem, wiem, dzięki.
To wszystko, co zaplanowałem dla Ciebie w tym materiale. Mam nadzieję, że masz jasność, na czym polega proces krytycznego myślenia i w jakich sytuacjach warto z niego korzystać. Życzę Ci powodzenia w myśleniu.